Cześć ludzie kochane. Ja tak sobie myślę na dzień dzisiejszy. Oglądałem telewizję przed chwilą, że bezdomni ludzie już z wychłodzenia umierają, z głodu. Słuchajcie, i tak myślę. Jeżeli ktoś ma nadmiar jedzenia, no bo czasami tam kupi chleb dziecko, tata, mama, także trzy chleby już za dużo w końcu. To nie wyrzucajcie do śmietnika, tylko w siatkę i powiedzmy koło śmietnika postawić. To ktoś se będzie, ja wiem, głodny, weźmie ten chleb. Tak samo i z ubraniem. Jak ja na przykład robię pranie, no teraz akurat nie, ale w zeszłym roku robiłem pranie, czy jeszcze wcześniej, patrzę na ubrania, ta koszulka to już lekko za mała, bo rosnę wszerz, sadełko i tak dalej. Wzwyżnie, ale wszerz. To też tam poprane, czyste, co wszystko za małe, nie zniszczone, ale za małe. To w siatkę popakowałem i koło śmietnika postawiłem, ktoś się ucieszył za parę minut już. Ktoś wziął, no komuś się przyda. No po co mi, co ja będę to w ramki oprawię, ścianę sobie wykleję. Tak samo i robi mój brat i siostra i te, co ma tam niezniszczone, ale czy wyrośnięte, czy kupi nowy koc, ma jakiś stary koc, a ma wyprany, niezniszczony, w siatkę i koło śmietnika. Chętni zawsze się znajdą, bezdomni tam. Widziałem dzisiaj właśnie tam Straż Miejska i policja chodziła po takich jakichś, ja wiem, piwnicach, jakichś, nie wiem, jakichś zabudowaniach. Ktoś gdzieś zawsze mieszka i też tam pieniędzy nie dam, no bo sam nie mam. To jest inna rzecz. To znaczy nie mam na tyle, żeby rozdawać. Ale jeżeli coś mam, ja wiem, no jak chleb teraz, to ja mówiłem w jednym ze swoich vlogów, ja dzielę woreczki takie śniadaniowe, wkładam, ja mrożę chleb. Jeden chleb tostowy to mi starcza na 5 dni. Ale to ja mrożę, ale ktoś tam albo nie mrozi, albo ja wiem, nie wpadł jeszcze na taki pomysł, to zamiast wyrzucać do śmietnika, to w siatkę to problem. Nie do wiadra, w siatkę włożyć i postawić koło śmietnika, a ktoś głodny sobie na pewno weźmie. Przecież to nie będzie w brudzie, tylko tak u mnie to jest, na dzielnicy to jest, pojemniki są w murowanym tym No, taki mały tam kantorek murowany i tam koło tego się kładzie, tam nie tylko ja, inni sąsiedzi też tak kładą i <laughs> zawsze ktoś się znajdzie głodny, czy ktoś w ogóle nie ma co na skórę włożyć, to weźmie jakąś, czy dla mnie już za mała kurtka, czy koszula, czy ja wiem, jakiś coś z odzieży. No szkoda tam wyrzucić, ale nie szkoda, bo komuś może się przydać. Ktoś tam <clears throat> będzie miał cieplej. Tak jak mówię, pieniędzy nie dam, ale nadmiar czegokolwiek chętnie. I tak myślę właśnie, że jak powiem taki komunikat, to może... A, jeżeli ktoś by chciał pisać komentarze, artykuł o pomocy ludziom bezdomnym w zeszłym roku pisałem do pewnego serwisu. Artykuł przyjęli, było fajnie, a komentarze to były, niektóre były w porządku, że też ktoś pomaga, coś tam, ludzie też się tam powiedzieli co, a ktoś pisze, panie, to pan frajer, że pan tak, tak, tak. To lepiej takich komentarzy nie piszcie, że frajer. Jak ja frajer? To co ja, niepotrzebne ubranie, co ja z nimi zrobię? Do muzeum oddam? Tak jak mówię, rosnę. Wszerz. Czasami rosnę, czasami chudnę. Ale to i córka mi podrzuci, i brat, i siostra jakieś tam ubranie, to co ja przecież nie będę chodził tego. W malutkich nie będę chodził. No chyba że dostanę tak jak tą koszulkę z Radia Gdańsk dostałem, inne koszulki takie co z tymi emblematami, to widzieliście, to tam sam robiłem. A jak dostanę jeszcze jakąś koszulkę, też się pochwalę. Dobra, ale ja tylko mówię właśnie o bezdomnych. Pomóżcie jak możecie, to pomóżcie głodnym, biednym ludziom. Trzymcie się, powodzenia, cześć.